Prowadzisz e-sklep. Sprzedaż przez internet to nie tylko koszyk i regulamin. Masz konkretne obowiązki informacyjne, regulaminowe, RODO i dostępnościowe. Dodatkowo w 2025 roku uzbierało się sporo nowości, w tym m.in. Ustawa o dostępności produktów i usług wymaga, aby sklep był czytelny i funkcjonalny także dla osób z niepełnosprawnościami. Dotyczy to m.in. stron internetowych, koszyków, płatności, e-biletów i aplikacji mobilnych. Bezpieczeństwo produktów, GPSR. Musisz zadbać, aby każdy produkt, który oferujesz, był bezpieczny i posiadał oznaczenia zgodne z wymogami Unii Europejskiej. Inaczej odpowiadasz za skutki użycia. Informacje o sprzedawcy, produkcie, zwrotach i gwarancjach to nadal obowiązek z ustawy o prawach konsumenta, ale UOKiK już zapowiada intensywne kontrole e-commerce. RODO ciągle obowiązuje wszystkie sklepy internetowe. DSA, Omnibus. Informowanie o najniższej cenie z ostatnich 30 dni czy regulamin opinii to nadal obowiązek. PKE. Ustawa Prawo komunikacji elektronicznej. Nie możesz wysyłać ofert bez odpowiednich zgód, w tym newslettera bez regulaminu newslettera. AI Act. Jeśli korzystasz z narzędzi sztucznej inteligencji w swoich systemach albo w marketingu czy sprzedaży, to musisz to zrobić zgodnie z AI Actem. Więcej o AI Act znajdziesz w innych moich filmach. Jak widzisz, sklep internetowy to mieszanka wielu ustaw, od kodeksu cywilnego po RODO i nawet prawa autorskie. Przejdźmy w takim razie do tego, co po kolei jest w nim totalnym must have. Ok, to w takim razie przechodzimy do 5 elementów legalnej sprzedaży online. Krok po kroku, bez lania wody. Numer 1. Regulamin sprzedaży. Podstawa, fundament, twój pierwszy dokument. Nawet jeśli sprzedajesz z poziomu Instagrama, musisz mieć regulamin. Co powinno się w nim w takim razie znaleźć? Całkiem sporo elementów, a między innymi co sprzedajesz i komu. Na przykład klientom indywidualnym, firmom albo klientowi przedsiębiorcy na prawach konsumenta. Jak wygląda płatność i dostawa, zasady zwrotów, reklamacji, dane kontaktowe do Ciebie, zapisy o prawach konsumenta i wiele innych elementów, o których pewnie nie chcesz słuchać, bo dobry regulamin znajdziesz pod linkiem w opisie do tego filmu. Zrobią go za Ciebie inni, tak żebyś Ty mógł zająć się po prostu sprzedażą. A po co Ci on jest potrzebny?
Ano weźmy w takim razie przykład. Mało który sprzedawca o tym wie, ale jeśli nie dostarczysz klientowi regulaminu w odpowiedni sposób, aby mógł się z nim zapoznać i go zaakceptować, czyli nie spełnisz swojego obowiązku jako sprzedawcy, klienta nic nie wiąże. Co to oznacza? Że może ci na przykład zwrócić towar nawet do roku czasu, jeśli nie dałeś mu znać, że ma 14 dni na zwrot, czyli tak zwane odstąpienie od umowy. Pewnie nie chcesz się z tym zderzyć jako sprzedawca. Regulamin to też Twoja tarcza. Gdy klient mówi, nie wiedziałem, że nie można zwrócić e-booka, pokazujesz zapis w regulaminie. Sprawa jasna, bo w przypadku e-booka wykluczenie zwrotu działa też tylko wtedy, gdy klient odpowiednio się o tym dowiedział. 2. Polityka prywatności. To nie jest dokument, który trzeba mieć, bo tak. To jest centrum dowodzenia RODO, tak zwane RODO na stronie. Twoja ochrona, Twoje prawo. Bardzo często klienci pytają mnie o to, no dobra, no to zrób mi to RODO na stronie. No, co to jest RODO na stronie? To jest właśnie polityka prywatności. Opisujesz kto, co, jak i po co przetwarza dane. Informujesz o cookiesach, tłumaczysz, jak klienci mogą usunąć dane, zmienić je i tak dalej. Pokazujesz, z jakich narzędzi korzystasz, na przykład MailerLite, Google czy Meta Ads. Jeśli ktoś kupuje u Ciebie kurs, to zostawia dane osobowe, a Ty musisz mu powiedzieć, co się z tymi danymi będzie dalej działo. Brak polityki? To jak zamknięty sklep bez drzwi awaryjnych. Niby działa, ale nikt nie czuje się bezpiecznie. A Ty sporo ryzykujesz w swoim sklepie i na swojej stronie internetowej. Nie masz porządnej polityki prywatności, która uwzględnia także AI? Zajrzyj do opisu pod tym filmem. Zanim przejdę do kolejnego punktu, poznajmy się lepiej. Nazywam się Ilona Przetacznik, jestem radcą prawnym i przedsiębiorcą, który łączy świat technologii, biznesu i prawa. Bez zbędnego OE pomagam przedsiębiorcom prowadzić legalny biznes online poprzez wykorzystanie prawa na ich korzyść, szczególnie w zakresie sztucznej inteligencji, e-commerce, RODO, umów i optymalizacji przez spółki. Tak, żeby spali spokojnie, skalowali biznes i nie ryzykowali kontroli. Znajdziesz mnie na legalnybiznesonline.pl. Jeśli chcesz więcej takich treści, zostaw subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Na tym kanale uczysz się nie tylko jak coś robić, ale jak to robić legalnie. Przejdźmy w takim razie do kolejnego elementu. Zgody i checkboxy. I to jest Twoja trójca święta sprzedaży online. Regulamin, polityka prywatności, zgody i checkboxy. Zawsze mówię o tym, że te trzy elementy właściwie wystarczą Ci na taki porządny i legalny start. Jakie zgody w takim razie są potrzebne?
To wszystko zależy od tego, co dzieje się u Ciebie na stronie. Może być masa różnych formularzy, ankiet i innych miejsc, w których pobierasz dane, a może nawet nie być formularza kontaktowego. Zasadniczo, prowadząc sklep internetowy, potrzebujesz akceptacji regulaminu i polityki prywatności, zgodę na kontakt marketingowy, na przykład newsletter. Jest to nieobowiązkowa zgoda na ścieżce zakupu. Pamiętaj o tym, bo jest masa błędów w tym zakresie. Zgodę na natychmiastowe dostarczenie treści cyfrowej i utratę prawa do odstąpienia od umowy, bo inaczej możliwe będą zwroty. Oczywiście, jeśli sprzedajesz produkty cyfrowe. Przykład. Sprzedajesz e-booki. Klient klika kup teraz i od razu otrzymuje plik PDF. Jeśli nie zaznaczył zgody na rezygnację z prawa do zwrotu, do odstąpienia od umowy, może żądać zwrotu, nawet jeśli już wszystko przeczytał i wykorzystał Twój błąd. Jeśli świadczysz usługi, na przykład szkolenia, to wówczas Twoje zgody powinny wyglądać trochę inaczej. Daj mi znać, czy rozszerzyć ten temat w osobnym wideo. Unikaj też miliona zgód i checkboxów na ścieżce zakupu klienta. Na tym ostatnim etapie. To skutecznie odstrasza. Na pewno widziałeś już takie sklepy i cóż, nie jest to do końca potrzebne. Można to załatwić lepiej i ciągle legalnie. Zgody i checkboxy w formie szwedzkiego stołu, praktycznych wzorów i wskazówek, jak je zastosować, także znajdziesz w opisie do tego wideo. Punkt numer 4. Umowy powierzenia. Znowu RODO, czyli z kim współpracujesz i kto ma dostęp do danych Twoich klientów czy użytkowników. Kogo to dotyczy? Operatorów płatności, na przykład Przelewy24, PayU czy TPay. Systemów mailingowych, MailerLite, GetResponse, na pewno z nich korzystasz. Agencji reklamowych, wirtualnych asystentek, twórców Twojej strony czy sklepu, albo osób, które obsługują ten sklep. Z tymi osobami czy podmiotami musisz zawrzeć umowy powierzenia przetwarzania danych osobowych. Jeśli chcesz uruchomić sprzedaż lub swój pierwszy sklep internetowy, to musisz pamiętać o tym, że operatorzy płatności będą od Ciebie wymagać regulaminu i polityki prywatności. Minimum. Jeżeli nie masz tych dokumentów przygotowanych, to może się okazać, że nie uruchomisz sklepu jutro i wszystko będzie musiało odwlec się w czasie. Dopiero po akceptacji tych dokumentów operatorzy płatności zawrą z Tobą umowę i będziesz mógł uruchomić te płatności na swojej stronie. Życie? Bardzo często przychodzą do mojej butikowej kancelarii klienci, którzy chcą regulamin i politykę prywatności na wczoraj, bo właśnie okazało się, że chcieli ruszyć ze sprzedażą, ale bramki płatności wymagają od nich tych dokumentów. Nie zostawiaj tego na ostatnią chwilę, bo przygotowanie dobrego i poprawnego regulaminu może trochę zająć, a przecież nie tylko tego potrzebujesz. Piątka. Dostępność cyfrowa i bezpieczeństwo produktów.
To wprowadzają nowe przepisy. Ustawa o dostępności produktów i usług, rozporządzenie GPSR, czyli bezpieczeństwo produktów. Co to oznacza w praktyce? Strona musi być dostępna dla osób z niepełnosprawnościami. Kontrast, opisy obrazków, klikalność, formularze. Produkt musi zawierać określone informacje. Dla kogo jest, jak go bezpiecznie używać, jakie ryzyko może nieść. Produkty cyfrowe, choć nie podlegają rozporządzeniu GPSR, również powinny być opisane w sposób jasny, zrozumiały i bezpieczny dla odbiorcy, zwłaszcza jeśli dotyczą zdrowia, rozwoju osobistego czy finansów. Regulują to inne przepisy. Przykład? Sprzedajesz PDF z przepisami na keto. Dodaj disclaimer, nie dla kobiet w ciąży, skonsultuj z lekarzem i tym podobne. Inny? Kurs z rozwoju osobistego? Super, tylko napisz, że on nie zastępuje terapii. A teraz kilka mitów. Zajmiemy się mitami krążącymi wśród sprzedawców online, które mogą Cię drogo kosztować. Mit numer 1. Mam mały sklep, więc nikt się do mnie nie przyczepi. No niestety, rozmiar w tym wypadku nie ma znaczenia. Liczy się status prawny. Nawet jeśli robisz 3 sprzedaże miesięcznie przez Instagram, to już jest relacja zakupowa. Musisz mieć regulamin i świętą trójcę, o której wspominałam. UOKiK i UODO dostają zgłoszenia nawet o rękodziele z Instastories. Mit numer 2. Regulamin mam w Wordzie, jak ktoś poprosi, to wyślę. No cóż, regulamin musi być dostępny przed zawarciem umowy, czyli przed kliknięciem kupuję i płacę. Jeśli klient nie ma do niego dostępu, może skutecznie podważyć transakcję, a ty szykuj się na zwrot pieniędzy. Mit numer 3. Przecież wystarczy faktura, to też jest już umowa. No cóż, faktura potwierdza zapłatę, ale nie zabezpiecza Twoich interesów, nie reguluje zwrotów, reklamacji czy dostaw. Wspominałam Ci już o przypadkach, które mogą Cię dużo kosztować. Umowa sprzedaży bez regulaminu równa się niedomówienia, roszczenia i frustracja obu stron. Mit numer 4. Skopiowałem politykę prywatności z innej strony. To jeden z najgorszych pomysłów. Dlaczego? Bo polityka musi być dopasowana do Twoich narzędzi i celów przetwarzania danych. Nawet jeśli korzystasz ze wzoru, dostosowujesz go pod siebie i co najważniejsze, nie naruszasz praw autorskich czy licencji twórcy tej polityki. Wejdź w opis i skorzystaj z legalnego źródła. Mit numer 5. Sprzedaję przez social media, więc nie muszę mieć regulaminów. Nieprawda. Sprzedaż przez tak zwane DM-y to też sprzedaż na odległość. Musisz mieć to, co każdy sprzedawca. Informacje o sprzedawcy, zasady zwrotów, reklamacji, politykę prywatności, zgody marketingowe, jeśli od razu zapisujesz na newsletter. Różnić będzie się tylko ścieżka zakupu klienta. Chcesz gotowe rozwiązanie, które załatwi legalnie i skutecznie temat dokumentacji dla sklepu internetowego? Zajrzyj do pakietu Legalna Sprzedaż Basic lub Legalna Sprzedaż Max. To totalne must have dające spokój przedsiębiorcy sprzedawcy.
A teraz pytanie do Ciebie. Jaki był najbardziej absurdalny błąd, jaki widziałeś w sklepie internetowym? Brak regulaminu, brak kontaktu, coś zupełnie innego, nielegalnego? Daj znać w komentarzu. Sprzedajesz online? Działaj legalnie. Nie tylko dla świętego spokoju, ale też dla bezpieczeństwa Twoich klientów. Masz tylko jedną szansę na zaufanie konsumenta. Nie zmarnuj jej przez brak checkboxa czy regulaminu. Wszystkiego legalnego!